Hej, witam bardzo serdecznie, jestem MaRiAnKoXiK i to jest kolejny odcinek serii Horrory z Marianem. Dzisiaj sobie zagramy Cold Fusion. Krótki jebacz, ale sprawdzimy, jak mocny, więc zaczynajmy.
We have lost contact with Gemini. Gemini, the new energy program. I didn't know it was so far along. That's right. Clean, efficient, single device, power the eastern seaboard the next two thousand years. We've got a research team working in secret. Last contact, they were close to done. Damn close. A week ago, satellite landed on a whole dead. We're counting on you to get your arms around this Gemini thing. You and you alone. Watch your ass. Places like that, well, not just the cold that kills you.
Okej, zaczynamy. Gdzie my jesteśmy? Chuj wie gdzie. No jeszcze nas zostawili, kurwa. Gdzieś w zimie jesteśmy. Sami. Chodzimy do jakiejś fabryki czy coś. Dobra. Krew już mi się nie podoba. Okej. Już widać mrok. Nie! Kurwa, już zamknęli drzwi. Już nie ma odwrotu. Trzeba wygrać to. Ktoś leży. Ciekawe, kto go zabił. Kurwa. Już, już. Nie idę tam. Szybciej się nie da? O, teraz sprint jest. Ponuro. Strasznie. Nic tu nie ma. Chyba nic. Trzeba tu iść. Co mamy? Keycards. Nie mamy, nie wejdziemy. To chyba do tamtych drzwi, bo innych nie ma. What the? Co się dzieje tu?
Teraz coś mi kurwa wyjebie na ryj. Idziemy. Ciemno. F. Kurwa. Co jest? Się tylko otworzyło. Chuj, ciemno, ale idziemy. Co mamy tutaj? Kurwa mać. Nie. Go tutaj nie było. Nie było go tutaj na pewno. Na pewno nie spadł. Idziemy. Ale nie, to chyba zamknięte jest, bo drzwi są. Dobra. Idziemy, idziemy. Co to było? Otwarte? Nie chcę tam włazić. Nawet nie chcę włazić. O, tu jasno, tu można wejść. What? Mm. O ja pierdolę. Nie ogarnąłbym tego. Dobra. Czy tu nic nie ma? Nic? Jakiegoś keycards albo coś? Chyba nic. Dobra, idziemy do tego. O, jeszcze tu coś jest. Pewnie zamknięte. Znaję życie. Kurwa, keycards. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy do tamtego pokoju, ale jest ciemno tam. No, ale teraz świeci światełko, kurwa. Co się tu kurwa stało? Zwłoki pewnie przenoszone. Do odstrzał, do strzału. Dobra. Przepraszam za psa. Jeśli słyszeliście go. F. Otwieram. Co się dzieje?
Okej. Wow! Kurwa mać. Bierzemy i spierdalamy. Spierdalam. O. Aj. Dobra, spierdalam, spierdalam. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Idziemy. Idziemy, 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 idziemy. O kurwa. Co to było? Pająk? Czy co to? Skrap, kurwa? Ja pierdolę. Na razie dobre. Kurwa. Chuj nam skakanie. Będziemy przez coś przeskakiwać. Już szybciej mógł. Dobra, idziemy. F. Co jest? A, już wiem. Do tamtych jeszcze wcześniej. Były drzwi jakieś tam. Kurwa, teraz tyle cofania się. Dobra, chuj, dam radę. Już tego trupa nie ma. Chyba ten pedał zajebał. Dobra. A nie, tutaj jest ten trup. Czy on tu był? Kurwa już, Jezus. Gdzie te drzwi były? Mm, tu chyba. Dobra, idziemy. A nie, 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 nie tędy. Ale tego właśnie trupa tu nie było. Ktoś go zajebał wtedy. Dobra. Kurwa. Co to było? Chuj wie teraz. Teraz się zgubiłem. Aha, no tu, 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 tu. Teraz, dobra, idziemy dobrze. Tu by zamknięte. F. Okej. Okej. Kurwa, nie wiem po co tu przyszliśmy. Dobra. Chyba wziąłem ten keycard. Spierdalamy, spierdalamy. Zaraz coś się tu stanie. Zaraz coś się stanie. Zaraz coś będzie. Zaraz coś wyskoczy mi na ryj. Co jest? Da się tego nie zauważyłem. Dobra, lecimy, lecimy.
Kurwa, tu chyba teraz, bo już się zgubiłem. Kur... Jezus. Tu? Oh yeah. Okej. Dobra.
Security breach in West Wing.
Co jest? Co jest?
Lockdown commenced.
Co jest, kurwa? Co jest? Ło, kurwa! Szybciej, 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 kurwa! Szybciej, o kurwa, mnie bije. Mówię szybciej. Szybciej, szybciej. Zajebie mnie, zajebie mnie, kurwa, szybciej. Szybciej, zaraz mnie dopadnie, kurwa, biegnij. Naciska ten spritusia, kurwa. Już blisko, chyba. Nie wiem, gdzie biegniemy, ale... Tu, kurwa. Dalej, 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 dalej. Szybciej, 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 szybciej. Biegnij już blisko, blisko. Jest. Jest. Helikopterek już czeka nas. Szybciej, szybciej, szybciej.
It's real bad, sir.
Już.
Nine missing and the bodies found of everyone who worked in the main lab.
Woo!
And Gemini? Every computer in the network has been wiped, sir. Gemini's guts are all over the place. We'll find someone who can get Gemini back on track.
Już koniec?
There's always someone.
Koniec. Dziękuję serdecznie. Krótki trochę był ten horror. No ale no cóż, to są takie krótkie jebacze. Jeśli wam się podobał... No zajebiste. Dobra, jeśli wam się podobał, dajcie lajka, suba lub komentarz. Więc dziękuję za oglądanie i czołem.